Wiem dobrze o tym, że jestem człowiekiem otwartym. Przede wszystkim to też umiejętność słuchania.
Państwa i moim gościem w programie Moje Wybory jest Grzegorz Matłoka, reprezentujący Komitet Wyborczy Wyborców Nasza Gmina Barczewo. Kandydat na urząd burmistrza Barczewa. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Zanim przejdziemy do pytań, pragnę podkreślić, że audycja nie jest częścią kampanii wyborczej i nie jest w żaden sposób sponsorowana, a aby zachować równość stron, wysyłaliśmy zaproszenie do obu kandydatów na urząd burmistrza Barczewa. Chcemy przedstawić Państwu kandydatów nie tylko jako polityków. Pytanie, które zadajemy wszystkim kandydatom, wszystkim naszym gościom, brzmi, jakie trzy cechy Pana charakteryzują?
Pierwsza cecha, jaką tutaj warto podkreślić, to przede wszystkim otwartość. Ja znam siebie już dobrze od już tych prawie 40 lat życia, więc wiem dobrze o tym, że jestem człowiekiem otwartym. Przede wszystkim to też umiejętność słuchania. Słuchania ludzi, słuchania mieszkańców, no bo jednak jestem mocno zaangażowany w pracę samorządową, stąd jakby dzisiejsza rozmowa i rozmowa o kandydowaniu na burmistrza Barczewa. Także umiejętność i chęć słuchania mieszkańców to również bardzo ważna cecha, niezwykle istotna w sprawowaniu w ogóle jakiejkolwiek działalności samorządowej, ale oprócz tego taka samodyscyplina i pracowitość. To też jest ważne, żeby być człowiekiem, który aktywnie cały czas obraca się w środowisku i cały czas aktywnie pracuje na rzecz rozwoju gminy, mieszkańców i nie tylko. To takie obszary, które są rzeczywiście istotne w tej pracy, zarówno zawodowej, jak i samorządowej.
A czy jest coś, co chciałby Pan w sobie zmienić?
Tak jak powiedziałem przed chwilą, myślę, że z perspektywy tych już prawie 40 lat życia, myślę, że już nie mam czego zmieniać. I myślę, że z uwagi na miejsce, w jakim się znalazłem, czyli druga tura wyborów na burmistrza Barczewa, 20 lat pracy, doświadczenia zawodowego, myślę, że to dobre kierunki, które doprowadziły mnie do miejsca, w którym się w tej chwili znajduję. Zatem myślę, że nie trzeba już nic zmieniać.
A gdyby Pan miał się pokusić o takie małe podsumowanie swojego dotychczasowego życia, to z czego jest Pan najbardziej dumny? Co jest Pana takim największym sukcesem?
No, najbardziej jestem dumny ze swojej rodziny. To jest bardzo ważne. Oprócz tego jestem również dumny z wykonywanego zawodu. Myślę, że jestem już na tym etapie, że śmiało mogę powiedzieć, że jestem osobą zawodowo Spełnioną, ale też <clears throat> dotychczasowy dorobek w pracy samorządowej. To taka dla mnie bardzo ważna sfera mojego życia. Jestem z zawodu leśnikiem, jestem leśnikiem w trzecim pokoleniu, ale też jestem już samorządowcem, też już w naszej rodzinie, w kolejnym pokoleniu, bo ktoś zawsze z naszej rodziny już właściwie od lat 90. Był w samorządzie Barczewa. Nasze nazwisko jest dobrze znane. W związku z czym również śmiało mogę powiedzieć, że jestem dumny właśnie z tych trzech rzeczy, czyli rodzina, praca zawodowa oraz praca samorządowa.
No i zapytam o doświadczenie zawodowe, choć już pan o tym powiedział, i przygotowanie do pełnienia funkcji burmistrza Barczewa. Jak pan to ocenia?
Dobrze, dobrze, jak najbardziej. 20 lat pracy, 20 lat doświadczenia w pracy leśnika, zarządzanie potężnym majątkiem Skarbu Państwa, który jest ogromny obszarowo, to jest obszar ponad 1600 hektarów. Oczywiście w tym wszystkim należy podkreślić jakby zasięg administracyjny, no bo jednak to jest miasto Barczewo, to jest 15 miejscowości również na terenie gminy Barczewo. Obszar administracyjny sięga sąsiedniej gminy Dywity. W związku z czym jakby ta współpraca z mieszkańcami jak najbardziej przekłada się na wykonywanie pracy zawodowej, ale też i samorządowej. Jeżeli chodzi o samą organizację pracy i odpowiedzialność, to jest ogromny ciężar, jaki na mnie spoczywa, ponieważ zarządzanie tym majątkiem jest niezwykle trudnym zadaniem, wymagającym ogromnego zaangażowania, duży wkład, jeżeli chodzi o czas pracy. Tutaj nie ma możliwości pracy między 7 a 15, to jest dużo, dużo więcej czasu, to są czasami też weekendy. Dlatego też patrząc na wykonywany zawód również w przełożeniu na samorząd, to za mną już jakieś doświadczenie w pracy samorządowca. 5 lat ostatniej kadencji wiceprzewodniczący Rady Miejskiej. Oprócz tego osoba, która zasiada w Komisji Finansów Publicznych, osoba, która zasiada w Komisji Rolnictwa i Ochrony Środowiska, radny obecnej kadencji. Myślę, że dobrze wykorzystałem ten czas. W moim dorobku dość dobre i duże inwestycje w okręgu, przede wszystkim z korzyścią dla mieszkańców, których reprezentuję. To jest oczywiście rozbudowa chodników, przebudowa dróg, rozbudowa oświetlenia obszarów wiejskich, remonty świetlic, adaptacje budynków świetlic, organizacja rozmaitych imprez dla mieszkańców, imprez integracyjnych, spotkań i różnych tego typu dobrych wydarzeń, które przez te ostatnie 5 lat organizowałem przy współpracy przede wszystkim z mieszkańcami, bo to wspaniali ludzie. No i tutaj no, rzeczywiście są te solidne podstawy do tego, aby kontynuować pracę samorządowca, ale na tym nie chciałbym skończyć, ponieważ no, rzeczywiście pierwsza tura wyborów samorządowych za nami. W wyniku ostatnich wyborów samorządowych nasz komitet wprowadził 8 kandydatów do Rady Miejskiej, w związku z czym to również ogromna, ogromna nobilitacja od mieszkańców, ogromne podziękowania dla nich <clears throat> za to, że rzeczywiście komitet Nasza Gmina Barczewo wędrował przez tą kampanię pod hasłem współpracy, koleżeństwa, dialogu. To rzeczywiście przekonało istotnie mieszkańców gminy Barczewo do tego, żeby właśnie postawić na nas.
A gdyby pan miał wymienić takie trzy pilne zmiany, których wymaga gmina Barczewo?
Pierwsza to przede wszystkim gmina Barczewo musi bardzo dobrze współpracować z nadrzędnymi jednostkami samorządu terytorialnego. Mowa tutaj o powiecie olsztyńskim, mowa tutaj o Radzie Powiatu Olsztyńskiego, o Staroście Olsztyńskim, mowa tutaj o Sejmiku Województwa. Ścisła współpraca z wojewodą, ścisła współpraca z marszałkiem województwa, ścisła współpraca również z Radą Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego, czy też z parlamentarzystami. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ przed nami ogromna szansa na bardzo duży skok rozwojowy, jeżeli chodzi o inwestycje i mowa tutaj przede wszystkim o takim zdecydowanym sięganiu po fundusze europejskie. Wiemy, że program Funduszy Europejskich dla Warmii i Mazur na lata 2021-2027 to ogromna szansa właśnie dla gminy Barczewo i tutaj będziemy musieli bardzo istotnie współpracować właśnie z wojewodą, z marszałkiem po to, żeby po te środki finansowe sięgać. Ale oprócz tego wcześniej wspomniałem o powiecie olsztyńskim, o Radzie Powiatu i o staroście, ponieważ istotną bolączką gminy Barczewo jest ponad 120 km dróg powiatowych. Potrzebujemy pilnie rozpocząć ich modernizację. One w tej chwili wymagają naprawdę poważnych remontów i tutaj rzeczywiście w ostatnich latach było tego zdecydowanie za mało na terenie gminy Barczewo, w związku z czym drogi mamy powiatowe no niestety w stanie, który no pozostawia wiele do życzenia. W związku z czym, tak jak powiedziałem przed sekundą, ta współpraca z nadrzędnymi jednostkami samorządu terytorialnego jest nam niezwykle potrzebna, ponieważ gmina Barczewo musi zostać zauważona. Kolejna sprawa <clears throat> to przede wszystkim współpraca z mieszkańcami.
Bardzo zależy nam na tym, aby mieszkańcy istotnie uczestniczyli w rozwoju i kierunkach rozwojowych gminy Barczewo. Ich głos musi być zauważony. Chcielibyśmy, aby rzeczywiście mieszkańcy mieli istotny i realny wpływ na to, w jakim kierunku ma podążać gmina Barczewo. I tutaj jakby w naszym programie zaproponowaliśmy kilka dobrych rozwiązań, jeśli chodzi o tą współpracę z mieszkańcami. Także tutaj zapraszamy ich do tego, żeby na mocy tego porozumienia, współpracy, dialogu wypracowywać te kierunki rozwojowe dla gminy, które są jakby w ocenie mieszkańców najważniejsze, bo to jednak powiedziałem przed chwilą, żeby zależy mi na tym, aby mieszkańcy mieli istotny wpływ na to, w jakim kierunku podąża gmina Barczewo. Kolejna sprawa to dobre praktyki prowadzenia, dobre standardy prowadzenia Urzędu Miejskiego i współpraca z mieszkańcami. Tutaj istotnie podkreślamy, że chcielibyśmy rozpocząć tą dobrą współpracę z organizacjami pozarządowymi, które funkcjonują na terenie gminy Barczewo. Oprócz tego przedsiębiorcy. To ważny obszar, jeżeli chodzi o każdą gminę, tak naprawdę przedsiębiorcy muszą być zauważeni. Nie traktujmy ich tylko jako przedsiębiorców, którzy płacą lokalne podatki. Utworzenie Rady Przedsiębiorców przy burmistrzu. To są dobre praktyki, dobre przykłady z sąsiednich gmin. Oprócz tego wsparcie dla mieszkańców w odniesieniu do pozyskiwania środków zewnętrznych z programów unijnych, czyste powietrze, ciepłe mieszkanie. Także to są takie jakby kluczowe elementy tych dobrych praktyk zarządzania gminą i współpracy z mieszkańcami.
Jaka będzie pierwsza decyzja, którą podejmie Pan, zasiadając w fotelu burmistrza?
Pierwsza decyzja to przede wszystkim zaproszenie lokalnych liderów, stowarzyszeń, sołectw, sportowców, artystów po to, żeby wspólnie razem opracować plan działania, kierunki gminy Barczewo na najbliższe 5 lat.
Bardzo Panu dziękuję za tę rozmowę. A przypominam Państwu, że audycja nie jest częścią kampanii wyborczej i nie jest w żaden sposób sponsorowana. Zachęcamy do udziału w wyborach 21 kwietnia.